Cześć, witajcie wielcy miłośnicy kompaktowych domów. Jarosław Koczyński z tej strony z HowSmart. To, co widzicie za moimi plecami, to budowa budynku Mezzanine Smart o powierzchni zabudowy 50 m2. A co wyróżnia tą budowę od wielu innych, które mieliśmy przyjemność dla Was realizować? Ano właśnie to, że ta budowa będzie wykonywana z prefabrykatów. Przyjechał już tir z elementami domu, przyjechał już dźwig, także bierzemy się za budowanie domu. Koniecznie oglądajcie ten odcinek do końca. Po przyjechaniu na budowę pierwsze co robimy, to sprawdzamy poprawność wykonania płyty fundamentowej. To jest bardzo ważny element budowy domu, ponieważ w przypadku prefabrykacji liczy się dosłownie każdy milimetr. Następnym krokiem, który wykonujemy, to właśnie to, co widzicie za moimi plecami, czyli ściągamy prefabrykaty z tira i zaczynamy je układać na płycie fundamentowej. Często pytacie mnie w rozmowach telefonicznych, czy na Waszej działce jest możliwa właśnie budowa w systemie prefabrykacji. Otóż do tego, żeby budować w systemie prefabrykacji, wymagany jest bardzo dobry po prostu dojazd do działki. Musi nam wjechać tir, musi nam wjechać dźwig. Natomiast nie martwcie się, jeżeli Wasza działka nie umożliwia wjechania ciężkiego sprzętu, to możemy Wam zbudować dom dokładnie takiej samej technologii, ale w systemie tradycyjnym, czyli ten dom powstawałby wówczas u Was na działce. Jaką przewagę ma budowa w technologii prefabrykatu? Przede wszystkim jest to czas. Budowa domu Mezzanine Smart o powierzchni zabudowy 50 m2 do stanu surowego otwartego zajmie nam jeden dzień, a budowa do stanu deweloperskiego około tygodnia czasu.
Wielcy miłośnicy kompaktowych domów. Dzisiejszy odcinek był naprawdę wyjątkowy, bo zobaczyliście w nim, jak powstaje dom Mezzanine Smart o powierzchni zabudowy 50 metrów w systemie prefabrykacji. Jeżeli chcecie zobaczyć, ile taki dom kosztuje, to wejdźcie na naszą stronę internetową www.howsmart.pl, zakładka projekty i wyceny. Klikacie sobie w dom Mezzanine Smart 50 i macie konfigurator, gdzie możecie sobie zaznaczyć pakiety, które Was interesują, a strona automatycznie podliczy dla Was cenę. I taka święta zasada w naszej firmie. To, co na stronie, to w umowie. Jeżeli jesteście zainteresowani budową tego typu domu z naszą firmą, wejdźcie na naszą stronę, wypełnijcie formularz kontaktowy. Ja każdemu, kto wypełni taki formularz, wysyłam procedurę zamówienia domu, żebyście wiedzieli krok po kroku, co trzeba zrobić, żeby taki dom w ogóle wybudować. A jeżeli jesteście zainteresowani, jak ten dom wygląda już pod klucz z pakietem numer 5, to koniecznie oglądajcie następny odcinek. To wszystko, trzymajcie się, cześć!
HowSmart. Jesteś u siebie.